Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Mówi do Was ksiądz Mikołaj Kizłek, wikariusz parafii Bożego Miłosierdzia we Lwowie. Niestety to, co widzieliście na tych slajdach, to dzieje się w mojej ojczyźnie, to dzieje się w Ukrainie, na terenach naszego państwa. Trafnie dzisiaj święty Paweł apostoł w liście do Koryntian mówi: Bogu niech będą dzięki za to, że dał nam zwycięstwo przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. A na innym miejscu czytamy w Piśmie Świętym: jeżeli Bóg z nami, któż przeciwko nam? Niestety w dwudziestym pierwszym wieku doczekaliśmy się takich przykrych sytuacji, wydarzeń, historii, jakie dzieją się u nas w państwie. Moi drodzy, dziękuję Wam, Polsce, wszystkim ludziom dobrej woli za każdą Waszą pomoc, którą dajecie nam, na mojej ojczyźnie, ludziom, którzy dzisiaj tej pomocy potrzebują. Sporo ludzi dzisiaj potrzebują naszego wsparcia, wspólnego wsparcia. Czy ludzie, którzy uciekają z Ukrainy, będący dzisiaj na ziemiach przygranicznych, którym trzeba dowozić również różne prowianty, wsparcie, herbatę, jedzenie, wodę. Tak i dużo ludzi potrzebuje po całej Ukrainie wsparcia medycznego i materialnego. Dlatego dołączam się dzisiaj do słów naszego prezydenta, który powiedział, że pomagając dzisiaj Zachód, Polska, Europa, Ukrainie, w tym pomaga sobie. Ponieważ Rosyjska Federacja może nie zatrzymać się tylko na Ukrainie. Rosyjska Federacja może wkroczyć dalej. Dlatego z głębi mojego dzisiaj kapłańskiego serca dziękuję wszystkim ludziom dobrej woli, którzy, które, którzy zbierają różne rzeczy, pomoc humanitarną, aby później dostarczyć te rzeczy, tą pomoc do <clears throat> ziemi ukraińskiej.
Dziękuję jeszcze raz wszystkim, którzy pomagają nam. Dziękuję każdej osobie dobrego serca. Bądźmy dobrymi ludźmi, którzy, jak podaje dzisiejsza Ewangelia, z dobrego skarbca swego serca wydobywają tylko same dobro. Wszystkim za każdą pomoc, prosząc również o dalsze wsparcie, o dalszą pomoc, szczerze Bóg zapłać.
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Od powietrza, ognia i wojny, wybaw nas, Panie. Od powietrza, ognia i wojny, wybaw nas, Panie. Od powietrza, ognia i wojny, wybaw nas, Panie. Od nagłej i niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Jezu, przepuść, Jezu, wysłuchaj, o Jezu, zmiłuj się nad nami. Matko, proś, Matko, przebłagaj, o Matko, Przyczyń się za nami.
Tutaj już pan czeka, żeby zdobyć transport w Ukrainę.
Панове чекає, хлопаки чекають транспорт на Україну і захищати свою землю, і захищати свої сім'ї. Але ми хочемо, просимо вас, щоб ваша, ваша влада прийняла наших дітей, жінок, щоб вона швидше кордон працював, щоб скоріше наші люди приїжджали. Наші жонки з дітками стоять на таможні вже по двоє суток. Панове, працюйте швидше, швидше працюйте, а ми свою справу зробимо. Ми захистимо себе і вас в тому числі.